Zbliża się gorący tydzień na rynku kryptowalut. Oto kluczowe wydarzenie, na które warto zwrócić uwagę. W poniedziałek ósmego stycznia jest ostateczny termin dla wnioskodawców o Bitcoin E T F oraz wystąpienie Bostica z F O M C, co może mieć wpływ na rynek. W momencie nagrywania tego wideo Bitcoin przebija poziom czterdziestu siedmiu tysięcy dolarów, przez coraz większe FOMO w związku ze zbliżającą się decyzją odnośnie zatwierdzenia E T F-ów na Bitcoinie. Środa dziesiątego stycznia jest to przez wszystkich wyczekiwany dzień, czyli decyzja S E C odnośnie zatwierdzenia Spot Bitcoin E T F. Ma zostać również ogłoszone nowe partnerstwo projektu Polygon. W czwartek jedenastego stycznia zostanie ogłoszony miesięczny wskaźnik C P I z U S A. Te dane są istotne, ponieważ mogą wpływać na decyzję Fed odnośnie stóp procentowych, a tym samym na rynek kryptowalut. W piątek dwunastego stycznia zostanie opublikowany miesięczny wskaźnik P P I w U S A oraz wystąpienie Kashkariego z F O M C, co również może mieć wpływ na zachowania inwestorów. W niedzielę czternastego stycznia potencjalna decyzja S E C w sprawie zatwierdzenia E T F-ów dla Bitwise, a w poniedziałek piętnastego stycznia aktualizacja sieci głównej projektu Fetch A I oraz ostateczna decyzja S E C dla funduszów BlackRock i VanEck w sprawie Spot Bitcoin E T F. Przed nami ważny tydzień, prawdopodobnie mocno manipulacyjny, także zalecam wyjątkową ostrożność i koniecznie zostaw follow, aby być na bieżąco.